Bardziej burze. Stawcie tutaj i zaraz przyjdzie burza i dokończymy dalej. Przejdziemy, wrócimy zaraz. Stawcie się, czekamy na burzę.
To jest ma prawdziwy deszcz?
No. Prawdziwa burza. Ale się ciemno zrobiło. Wow. Miasto nocą. Kolejkowo. Coś wspaniałego. Każde szczegóły. Zobaczcie.
Ja cię.
Sklepy. Prawdziwa woda. Coś pięknego. I dla dużych, i dla małych.
A jak, kochani, myślicie, gdzie znajduje się nasza burza oryginalnie w Warszawie?
Tu jest dworzec.
Jaki to jest? Jaki to jest? Po prawej stronie też się kościół, który również się znajduje.
Sklepy, salon piękności.
A jak spojrzycie tam w lewo, widzicie tam po lewej? Niektórzy mogą przejść trochę tam bardziej w lewo, jak ci są to mamy tam taki kamienicę z wielkim zegarem.
Kwiaciarnia.
Jedzie.
Ten zegar już
Pociąg jedzie.
Jedzie pociąg, tak.
stoi tam ponad 300 lat i można go oglądać.
Chodź ty szybko.
Tam przed naszym zegarem znajduje się bazar Różyckiego. Może ktoś z Was kojarzy ten bazar. On również powstał w 1860 roku.
Wow. Zobaczcie, jakie szczegóły.
I można tam kupić wszystko, aż po ślub, garnitury, ubrania.
W każdym mieszkaniu.
I kochani, jak już skończymy oglądać, to zaproszę Was na drugą stronę tutaj. Chodźcie, ustawcie się, no.
Coś pięknego.
Czy ktoś wie, co to jest za stacja paliw? Tutaj, ta stacja paliw, jak ona się nazywa, ktoś wie? Jest teraz, no za chwilę będzie dzień. Kojarzycie nowy? To właśnie, chodźcie wszyscy. Jest jakaś impreza, dokładnie. A czy ktoś widzi, co dzieje się piętro niżej pod imprezą? Co tam jest?
Niesamowite.
Co jest centrum? Piętro niżej. Chodźcie. Ustawmy się tu po prawej. Kochani, czy ktoś zna ten budynek taki wielki? Ten budynek mieszkaniowy? Ktoś wie, no, wiecie, kiedy powstał taki budynek? Powstał również w czasach PRL-u i nazywa się on budynkiem z wielkiej płyty. Czemu myślicie, że to jest budynek z wielkiej płyty? Czemu go tak nazywamy?
Jedzie, rusza pociąg.
Ktoś ma jakieś pomysły? Chodzi o to, że budowano, jak widzicie, z wielkiej płyty, to przyspieszało czas budowy budynku, dzięki czemu mieszkańcy Warszawy mieli coraz więcej mieszkań. A teraz idzie pociąg towarowy.
A kto mi za... Albo osób starszych w domu, to mogą wam powiedzieć jeszcze... Kochani, chodźcie pod stopnie guzik i zobaczymy, co się uruchomi. No, i to się uruchomiło.
Garaże.
Jak się nazywa ten... Co to? No. Chodźcie wszyscy, to jest... No, liczymy powoli. No, ile?
Gdzie mnie dzisiaj nie było?
Ile jest bałwanów? Nie ma sześciu bałwanów. Kochani, powiem wam, ile jest bałwanów.
Nie no, to jest po prostu mega. Płynie statek do nas.
Tak.
Płynie statek.
Oni grają w paintballa. Wyobraźcie sobie. Kochani, zobaczcie, Tung Tung Sakura.
No, po prostu Warszawa w miniaturze.
Wszyscy. I kto widział, nie przejdzie na lewą, na prawą stronę? Kto widział Tung Tung Sakura, idziemy na drugą stronę makiety.
Tramwaj wodny. I co on tutaj zakręci?